Przedstawiciele Techlandu ujawnili, że pełne ukończenie Dying Lighta dwa zajmie nam przynajmniej pięćset godzin. I nie tylko chodzi tutaj o wszystkie misje fabularne, zadania poboczne i pomniejsze akcje. Chodzi tutaj o całkowite wymaksowanie gry. pięćset godzin dotyczy wymaksowania gry, ukończenia wszystkich zadań i finałów oraz zbadania każdego zakątka świata, ale zwykły gracz powinien przejść główny wątek fabularny z misjami pobocznymi i zwiedzić dużą część mapy w mniej niż sto godzin, więc bez obaw. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Generalnie wczoraj około godziny osiemnastej Techland udostępnił post, na którym dowiedzieliśmy się ciekawych informacji związanych z grą. Przykładowo podkreślił, że całkowite przejście produkcji potrwa tyle samo, ile podróż z Warszawy do Madrytu pieszo. Oczywiście musiałem sprawdzić to na własne oczy, więc ubrałem ciepłe buty i wyszedłem, a raczej mówiąc wszedłem na Google Maps, aby to sprawdzić. Chwilę się poładowało, trzeba było oczywiście poczekać, no i mniej więcej mieli rację. Warto wspomnieć jeszcze, że z Cyberpunkiem była podobna sytuacja. Przed premierą tytułu jeden z deweloperów wpisał, że w produkcji ma już około sto osiemdziesiąt godzin, a dalej jej nie skończył. Finalnie okazało się, że Cyber był bardzo krótki, więc możliwe, że z Dying Lightem dwa będzie tak samo, lecz wolałbym jednak, żeby tak nie było. W każdym razie po poście na Twitterze nie wiadomo było, co oznacza zwrot pełne ukończenie Dying Lighta dwa i około dwudziestej Techland znowu się odezwał, a napisali oni to, co powiedziałem na początku odcinka, ale jeśli nie wiesz, co powiedziałem, <laughs> to trzeba było nie skipować wstępu, gagatku. Jeśli mamy tutaj jakichś fanów Dying Lighta, którzy nie mogą się doczekać kolejnej części, to dobrze wiecie, co robić. Zostawiacie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. A w dzisiejszym odcinku P S V R dwa i P S V R dwa Sense z pełną specyfikacją, Hogwarts Legacy może zadebiutować szybciej niż myślimy, zmarł twórca największych gier w Ubisoftie oraz Elden Ring na pierwszym miejscu wishlisty na Steamie. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. A zacznijmy sobie od targów C E S, które ponownie nas zaskoczyły, prezentując masę nowego sprzętu. Oprócz urządzeń, które mają wchodzić w skład inteligentnego domu, bądź też nowych laptopów od M S I, zobaczyliśmy coś niezwykłego. A tą niezwykłą rzeczą są najnowsze gogle P S V R dwa oraz P S V R dwa Sense. Chociaż samego V R-a i kontrolerów nie zobaczyliśmy, to otrzymaliśmy nareszcie specyfikację tych urządzeń. PlayStation V R dwa przenosi gry V R na zupełnie nowy poziom, zapewniając większe poczucie obecności i pozwalając graczom uciec od świata gier jak nigdy dotąd. Zakładając headset i trzymając w ręku kontrolery, gracze odczują większy zakres wrażeń, jakiego jeszcze nie było. Dzięki kreatywności światów gier tworzonych przez naszych światowej klasy programistów oraz najnowszej technologii zastosowanej w sprzęcie. Tak właśnie komentuje całość Hideaki Nishino, czyli starszy wiceprezes działu Platform Experience. Dowiedzieliśmy się, że PlayStation V R dwa będzie bazować na innowacjach z P S pięć, co oznacza, że zaoferuje użytkownikom prawdziwe next-genowe doświadczenie jakiego jeszcze nigdy nie widzieli. Dodatkowo na prezentacji Nishino powiedział, że Sony planuje zachować tak zwaną wizualną wierność. Co to oznacza? Ano chcą oni zapewnić rozgrywkę w cztery K z H D R-em oraz sto dziesięciostopniowe pole widzenia. Jeśli chodzi o sam wyświetlacz w goglach, to plotki się potwierdziły. Osoby grające na V R dwa będą mieli styczność z wyświetlaczem O L E D w rozdzielczości dwa tysiące na dwa tysiące czterdzieści oraz odświeżaniem na poziomie dziewięćdziesięciu bądź stu dwudziestu herców. Ciekawą sprawą są headsety, dzięki którym V R będzie śledził każdy ruch gracza. W goglach umieszczone zostały małe kamerki, które określać będą każdy nasz ruch i kierunki poruszania się. Teraz może coś o kontrolerach, a one według informacji otrzymają nowe funkcje sensoryczne. Od razu mówię, że mega dobrze się zapowiadają, ponieważ Sony dodało pojedynczy silnik wibracji, co oznacza, że wzmocni odczucia i pozwoli między innymi poczuć podwyższony puls u naszego bohatera w trudnych momentach, pęd przedmiotów przelatujących blisko jego głowy lub napór pojazdu, gdy postać przyspiesza. Sony na prezentacji potwierdziło także, że kontrolery P S V R dwa Sense otrzymają haptyczne wibracje oraz adaptacyjne triggery, czyli sytuacja podobna jak ma to miejsce z DualSense'ami. Także to jest pełna specyfikacja. Jeśli chcecie poczytać o niej dokładnie, to podrzucę wam link do bloga PlayStation w opisie. Nigdy nie miałem okazji pobawić się V R-em na dłużej i myślę, że to urządzenie mnie do siebie przekonało. Musimy poczekać jeszcze oczywiście na sam wygląd gogli, bo jak na razie nie jest on dostępny. W kolejnym newsie powiem wam o smutnej sprawie, ponieważ niedawno zmarł scenarzysta i projektant narracji w firmie Ubisoft, a dokładnie Russell Less. Chociaż czas i przyczyna śmierci nie zostały podane do wiadomości publicznej, oświadczenie ogłosił jego kolega, dyrektor narracji Darby McDevitt szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Informuje, że stracił w tym tygodniu drugiego przyjaciela i genialnego kolegę. Scenarzysta i projektant fabuły Russell Less był członkiem rodzin Assassin's Creed i Far Cry przez ponad dekadę. Wszyscy, którzy z nim pracowali, będą świadczyć o jego cierpliwości, hojności, pasji i jasnym duchu. Less rozpoczął karierę w branży gier w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jako dyrektor kreatywny w Inscape. Zajmował również stanowisko w Sensory Sweep, Zoesis i Pandemic. Less dołączył do Ubisoftu w dwa tysiące dziewiątym roku i pozostał w firmie przez trzynaście lat. Podczas gdy pracował nad Far Cry'em i Watch Dogs, Russell był głównie znany ze swojego wkładu w serię Assassin's Creed. Był odpowiedzialny za wiele tekstów w Valhalla, Origins, Syndicate, Unity i Assassin's Creed trzy. Napisał także fragmenty w Far Cry New Dawn i Watch Dogs dwa. Kilku jego obecnych i byłych kolegów dzieli się wspomnieniami i składa kondolencje. Będziemy za nim tęsknić i zawsze pamiętamy go jako najbardziej idealnego artystę w tej zabieganej, gorączkowej branży. Chyba każdy z nas przyzna, że był to człowiek oddany sprawie i bez niego pewnie gry nie będą już takie same. Można wręcz powiedzieć, że przemysł gier obecnie traci legendę, ale jego praca będzie nadal inspirować graczy w przyszłości.
Ciekawa sprawa, bo Elden Ring wyprzedził Dying Lighta dwa jako najbardziej wyczekiwaną grę na Steamie. Tak swoją drogą rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest dość wypełniony dużymi wydaniami i miesiąc luty prawdopodobnie wie o tym najlepiej. Niezależnie od tego, czy będzie to Sifu, Dying Light dwa czy Horizon Forbidden West, w przyszłym miesiącu będzie w co zagrać. Wydaje się jednak, że jedna gra stoi ponad resztą, a odpowiedź prawdopodobnie nie będzie zaskoczeniem. Elden Ring. Jak zauważył użytkownik Reset Era, Elden Ring wyprzedził Dying Lighta dwa jako najbardziej wyczekiwaną grę na platformie po raz pierwszy, odkąd została dodana do Steam w sierpniu. Asian One zwraca uwagę, że Dying Light dwa znajduje się na szczycie listy życzeń od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem został pierwotnie wydany. Należy też pamiętać, że D L dwa ma stronę Steam o wiele dłuższą niż Elden Ring, która pojawiła się zaledwie pół roku temu i przyznam, że to ciekawy punkt porównawczy, biorąc pod uwagę, że zarówno Dying Light dwa, jak i Elden Ring zostaną wypuszczone w tym samym miesiącu. Dajcie znać, jaki tytuł odpalicie najpierw, a ja w sumie przechodzę dalej. A tutaj co? Ano Harry Potter Hogwarts Legacy. Dużo czasu minęło już od zapowiedzi tej produkcji, a dalej nie zobaczyliśmy jakiegokolwiek gameplayu. Ale nie ma się co bać, ponieważ jak informowali twórcy jakiś czas temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymamy sporo informacji na temat gry. Dlatego Hogwarts Legacy może zostać wydane szybciej, niż nam się wydaje. Pewien internauta zwany Account N G T informuje, że Hogwarts Legacy jest już na ukończeniu, a firma Warner Brothers Może szykować premiery tytułu w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wiadomo, jest to nieoficjalna informacja, ale należy pamiętać, że ten sam użytkownik wrzucił grafikę z zapowiedzianego w grudniu Star Wars Eclipse na tydzień przed oficjalnym pokazem gry. Może to oznaczać, że wie jednak więcej niż my, ale nie zmienia to faktu, że jest to plotka, więc nie należy brać jej w stu procentach na poważnie. Dodatkowo informator twierdzi, iż Warner Brothers Zamierza w mocny sposób przypomnieć graczom o tytule jeszcze na początku roku. Najprawdopodobniej będzie to jakiś zwiastun prezentujący umiejętności różnych postaci. No i kto wie, może styczeń okaże się przełomowy i usłyszymy jeszcze co nieco o Hogwarts Legacy. Ja w tym czasie dziękuję za oglądanie, zwijam się, serwus.